Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Znowu się w tym samym miejscu spotykamy, dlatego żeby zapowiedzieć coś nowego. Dużymi krokami zbliża się już Wielki Post, szczególny czas w Kościele, czas wytężonej pracy nad sobą, czas, który ma nas nie tylko dobrze przygotować do świąt Wielkiej Nocy, ale który ma przede wszystkim wywołać w nas jakąś bardzo konkretną zmianę, nasze nawrócenie, które oby było trwałe.
Dzisiaj tłusty czwartek, więc warto powiedzieć, że w Wielkim Poście na pewno nie chodzi o dietę, choćby się niektórym przydała, ale chodzi przede wszystkim o odchudzenie swojego ducha z tego, co nas od Pana Boga oddziela. Dlatego program, który Wam proponujemy, to 3 siódemki. 7, 7, 7. 7 grzechów głównych, 7 cnót i 7 darów Ducha Świętego jako propozycję zrobienia rachunku sumienia i takiego planu na własny dalszy rozwój. Dlaczego siódemka? Bo 4 to symbol tego, co ziemskie, symbol człowieka, a trójka symbolizuje pierwiastek boski. Żeby się rozwijać w chrześcijaństwie, w naszej wierze, potrzebujemy współpracy z Panem Bogiem, z Jego łaską.
Tak jak powiedzieliśmy na początku, został nam do Wielkiego Postu jeszcze tydzień. Ważne, żeby ten tydzień dobrze wykorzystać, więc spróbujmy już przez ten tydzień wejść w siebie, zobaczyć, co wymaga poprawy i podjąć jakieś takie bardzo konkretne postanowienie. Niekoniecznie duże, ale żeby było konkretne, żeby nas po prostu wewnętrznie zmieniło.
Zapraszamy w każdy wtorek, czwartek i w każdą sobotę o godzinie 18 na kolejne spotkanie dotyczące bądź to wady, bądź cnoty, bądź też daru, który Pan Bóg daje nam przez swojego ducha, by nas udoskonalać.
Do zobaczenia.
Zapraszamy, do zobaczenia.
Zapraszamy.